Cześć! Styczeń to nie tylko początek nowego roku kalendarzowego, ale i rozpoczęcie trzeciego sezonu naszego programu Ciesiołka Auto Group News. Ciekawą propozycję przygotował dla nas jak zawsze dział samochodów używanych, zatem słuchajcie, oglądajcie i wpadajcie do nas na jazdę testową.
Dzisiejsza propozycja to Peugeot 2008 z 2020 roku, jako nowość u nas, ponieważ jest to samochód z napędem w pełni elektrycznym. Jest to samochód pochodzenia krajowego, zakupiony jako nowy w polskim salonie. Samochód sprzedajemy tak jak samochód nowy, czyli z pełną fakturą VAT 23%. Jest to pojazd z fabryczną gwarancją producenta. Jako opcję finansowania możemy zaproponować leasing dla działalności gospodarczych lub kredyt dla osób fizycznych. Zapraszam do Ciesiołka Auto Group na przetestowanie elektrycznego używanego pojazdu.
Formalności w mig, możliwość zakupu auta online u doradcy z fachową wiedzą, a co najważniejsze, samochód z bogatym wyposażeniem. Może skusicie się na Skodę Octavię prosto z Ciesiołka Auto Group.
Salon Skody w Lesznie ma ciekawą propozycję dla wszystkich poszukujących idealnego auta dla siebie. To model Octavia w wersji kombi i liftback. Dostępne u nas w różnych wersjach wyposażenia, jak Ambition, Style czy Sportline. Sporo możliwości mamy również pod kątem silników. Dostępne opcje to silnik 1.5, 150-konny, benzynowy z manualną i automatyczną skrzynią DSG. Jest także silnik 2-litrowy diesel, 150-konny z automatyczną skrzynią DSG i silnik 2-litrowy benzynowy 190-konny z automatyczną skrzynią DSG i napędem 4x4. Jeśli dla kogoś z Państwa kolor lakieru ma znaczenie, to dostępne są od ręki takie barwy jak szary grafit, czerń magic czy błękit lawa. Najlepszym sposobem na zapoznanie się z tym autem będzie jazda testowa, na którą serdecznie zapraszam, a po niej chętnie pomogę w wyborze najkorzystniejszego finansowania. Do zobaczenia!
W styczniu króluje realizacja postanowień noworocznych. Na jej liście może znaleźć się na przykład nauka czegoś nowego, a sporo na temat marketingu można dowiedzieć się w moim dziale.
Jestem uczennicą Zespołu Szkół Elektroniczno-Telekomunikacyjnych w Lesznie na kierunku technik reklamy i mam okazję sprawdzić swoją wiedzę na miesięcznych praktykach w salonie Ciesiołka Auto Group. Do moich zadań należy tworzenie relacji na Instagrama, postów na Facebooka oraz różnych grafik na social media. Jednym z dosyć większych przedsięwzięć dla mnie było napisanie audycji radiowej, która okazała się nowym i ciekawym doświadczeniem. Przez praktyki stałam się osobą wielozadaniową, bardziej uważną oraz bardziej zorganizowaną i nauczyłam się rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłam.
Regularnie przychodzimy do Was z poradami motoryzacyjnymi, abyście wiedzieli, jak zachować się w danej sytuacji. Dziś o tym, co zrobić, kiedy złapiecie gumę. Po pierwsze, należy zatrzymać się w jak najbardziej bezpiecznym miejscu, które umożliwi nam ocenę stanu koła. Może być to pobocze drogi, idealnie jeśli będzie to parking lub w przypadku drogi ekspresowej, potocznie zwany MOP.
Koniecznie zapal światło awaryjne, ubierz kamizelkę odblaskową i postaw trójkąt ostrzegawczy dla bezpieczeństwa. Jeżeli stwierdzisz, że faktycznie złapałeś gumę, oczywiście należy wymienić koło. Kiedy posiadasz w bagażniku koło zapasowe lub dojazdowe i przy sobie masz także odpowiednie narzędzia, możesz spróbować je wymienić. W przypadku, gdy nie masz takiej możliwości, koniecznie zadzwoń na assistance, które ruszy z pomocą. Będzie to wymiana koła lub scholowanie do wskazanego punktu serwisowego. Życzymy szerokości. Od wielu lat w ostatnią niedzielę organizowany jest finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tradycją jest też fakt, że nasza firma zawsze włącza się w tę akcję. Celem 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy są płuca po pandemii. Nie możemy przejść obojętnie wobec tak ważnej inicjatywy, dlatego jako Ciesiołka Auto Group przekazujemy 3 vouchery na weekend w towarzystwie naszych samochodów elektrycznych. Poprzez internet można wylicytować Forda Mustanga Mach-E, a także Skodę Enyaq Coupé. Natomiast na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Poniecu będzie możliwość wylicytowania Volkswagena ID Buzz. Pokażcie, jak wielkie macie serca. Mamy nadzieję, że rekord z zeszłego roku oczywiście zostanie pobity. Czy można lepiej rozpocząć rok 2024 niż od promocji? Takowe czekają na Was w salonie Forda. Spieszcie się!
Jest nam niezmiernie miło poinformować Państwa, iż po tych ciężkich czasach pandemii, braku samochodów spowodowanych brakiem części, wracamy do Państwa z wyprzedażą rocznika 2023. Objęte samochody wyprzedażą to Ford Puma, czyli miejski crossover SUV z segmentu B oraz typowy SUV, czyli Ford Kuga. Narzędziem do tego oczywiście jest rabat, który klient otrzymuje przy kalkulacji oferty. Nie zapominamy o samochodach dostawczych. Objęte samochody to Transit Courier, to dwumiejscowy van, troszeczkę większy van, czyli Transit Connect, trzyosobowy oraz osobowe samochody Tourneo Connect, zarówno pięcio- i siedmiomiejscowe. Oczywiście nie zapominamy o dużych transitach również. Na miejscu oczywiście możemy Państwu skalkulować finalną ofertę, możemy przeliczyć finansowanie. W przypadku osób fizycznych najczęściej jest to kredyt. Tutaj nie ograniczamy się, dowolna wpłata. W przypadku działalności gospodarczej przeważnie jest to leasing z maksymalną wpłatą 45%. Wszystkie te samochody mamy na miejscu, można je zobaczyć, dotknąć, wsiąść do nich, odpalić, włączyć sobie radio, nawigację. I to nie koniec, bo obecne programy wsparcia łączą się z wyprzedażą rocznika, czyli dla Forda Pumy i dla Forda Kugi mamy dodatkową korzyść, czyli ubezpieczenie w cenie samochodu. Jest to pakiet Allianz, który klient otrzymuje za 0 zł oraz gwarancję i serwis. Gwarancja standardowo dwuletnia, w tym przypadku będzie przedłużona do 4 lat oraz serwis, czyli klient przyjeżdżając, to w zależności od interwału przebiegu za 2 czy za 4 lata nie będzie płacił Ani złotówki za wymianę oleju, czyli i materiał, i robocizna jest w cenie. Łączna korzyść, bo tutaj trzeba powiedzieć łączna korzyść, czyli ten rabat, ubezpieczenie, serwis, gwarancja oraz jest dodatkowy też możliwość uzyskania rabatu za pozostawienie samochodu w rozliczeniu. Łączna korzyść to jest w przypadku Pumy to jest 29 tysięcy, w przypadku Kugi 39 tysięcy, a dla Forda Transita 44 tysiące. Wszystkie samochody mamy do jazdy testowej, można sobie przetestować samemu czy z handlowcem, oczywiście ona jest bezpłatna i z tego miejsca chciałbym wszystkich Państwa serdecznie na nią zaprosić do salonu Ciesiołka Auto Group.
Nasza firma działa na wielu płaszczyznach, dlatego też wielokrotnie łączymy siły jako specjaliści z różnych obszarów. Tak było i tym razem.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, że jesteśmy wybierani przez naszych klientów jako partner dla ich biznesu. Dzięki temu możemy zadbać o flotę dla ich przedsiębiorstw. Tym bardziej jesteśmy dumni, że z wieloma z nich mamy wieloletnią współpracę w zakresie dostawy samochodów. Początek i przełom, właściwie przełom roku był dla nas bardzo pracowity, ponieważ realizowaliśmy zamówienie dla naszego klienta w postaci, w ilości 400 sztuk samochodów marki Skoda. Wierzymy, że model Fabia spełni ich oczekiwania. Dziękujemy bardzo za zaufanie.
Pamiętajcie o naszych voucherach przekazanych na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Możecie licytować je do 9 lutego. Tradycyjnie zapraszam już do naszych autoryzowanych salonów i serwisów Forda, Skody i Volkswagena, Centrum Likwidacji Szkód czy Stacji Kontroli Pojazdów. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Bądźcie szczęśliwi i spełniajcie swoje marzenia. Do zobaczenia.